Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole
P B S T A dwadzieścia L I A jeden, czyli
akumulatorowa latarka dwudziestowoltowa marki Parkside.
albo lampa, jak kto woli.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Tadam!
Tadam, tak, kolejna lampa.
Kolejna.
Emil już się śmiał, mówi, Boże, tyle tych lamp, źródeł światła, tego wszystkiego, no każdy ma swojego <clears throat> bzika, mówiąc delikatnie. Natomiast powiem szczerze, że jakoś specjalnie mocno nie byłem przekonany do tej lampy, ale jeden szczegół.
Cenowy i akumulatorowy.
Tak jest. To. To było najważniejsze, tak? Czyli jest to kolejny element naszego systemu. Dlaczego? Dlatego, że w przeciwieństwie do lampy, e, którą pokazywaliśmy Wam wcześniej w dwóch wersjach w sumie, albo trzech, e, to jest e, rozwiązanie z wbudowanym akumulatorem i wszystko jest fajnie.
W sumie trzech chyba.
My tą, tak, my tą lampę mieliśmy ostatnio w terenie.
Dopóki nie przygasa.
Nawet jak przygasa, ok, masz stałe źródło światła, ale jak padnie akumulator, to czekasz.
To czekasz.
A tutaj po prostu wymieniasz. I to tak naprawdę chyba był główny plus tego zakupu. Tym razem na spodzie napisano Owim.
Tak to robim.
Tak, wiem, że nic nie wiem. <laughs> Tak. Kto to powiedział?
Ja. Emiliano.
Tak. Wiem, że nic nie wiem, to powiedział Sokrates. A wiesz, wiesz skąd to wiedział? Żona mu powiedziała. No właśnie. Yy, więc yy, ta jest dla odmiany zielona. Yy,
Zielono-czarno, przepraszam, już były nowsze modele od.
tak, yy, ta jest, ta jest dla odmiany zielona z czarnym wykończeniem.
Bo żółta to jest stara.
Yy, wcześniejsze były, to jest ten najstarszy model, yy, czyli była czarna z żółtym wykończeniem, była czarna z zielonym wykończeniem.
Tak, te nowsze już.
Yy, wadą tej lampy, yy, o której mówimy w tej chwili, było to, że ona po jakimś czasie przygasała.
Po kilku sekundach.
Kilku, kilkunastu, generalnie w zależności od modelu, w zależności od stanu akumulatora też.
Tak, ale tutaj to zapraszamy do linku starego, można powiedzieć, gdzie już omawialiśmy te lampy.
Dokładnie. To, co możemy porównać tylko z poprzednikiem, to jest to, że po pierwsze ta, którą mamy dzisiaj, jest większa.
Obudowa.
I w każdą ze stron jest tak naprawdę większa. Natomiast jeżeli chodzi o sam kształt, to tutaj nic jakoś bardzo mocno się nie zmieniło.
Nie no, przepraszam się bardzo, nóżki się zmieniły, kolego.
Tak, ale jakby mówię o kształcie, o samym wykończeniu, gumy są mniej więcej podobnie. Wszystko jest mniej więcej podobnie, mniej więcej.
Ale
Ale po pierwsze, zacznijmy od tego, że ta nasza lampa starego typu, niezależnie od tego, czy zielona, czy żółta, miała magnesy. Ta tych magnesów nie posiada. I wszystko by było fajnie, gdyby ona jeszcze miała uchwyt na jedną czwartą cala, czyli na statyw, który posiada większość z nas.
A nie pięć ósmych.
Tak jest. W tym wypadku mamy niestety pięć ósmych, totalny, tak, totalny brak magnesu.
Tylko duże statywy.
E, ta y, miała rączkę powiedzmy w połowie i ta rączka gdzieś tam, czy ta nóżka, rączka, jak zwał, tak zwał, bo można było to stosować zarówno jako podporę, jak i jako rączkę. E, była montowana w połowie. Ta jest montowana w górnej części, jest wyższa. Znaczy czuć tu jakość, bo nie można powiedzieć, że nie. I ta nóżka fajnie chodzi, wszystko jest ok. Natomiast to jest metalowe. Z, jak, z czego by nie było, to jest metal, to jest plastik.
A to plastik.
Nie? E, więc ta różnica jest. E, jeżeli chodzi o diodę, to myślę, że to już widzicie, że ta dioda w tej nowej lampie jest po prostu mniejsza.
Nowoczesna.
Nowoczesna. No.
No ale tak jak Jacek powiedział, no niestety ten uchwyt na pięć ósmych cala. No kto ma teraz taki statyw?
Osoby, które mają dalmierz optyczny przede wszystkim.
Firmy budowlane.
Tak jest.
Ale też nie sądzę.
Dokładnie. Natomiast to jest mimo wszystko sprzęt, który jest e, nastawiony przede wszystkim na użytkownika takiego jak my, czyli na powiedzmy amatora, tak? E, instrukcja obsługi, bo jest również w zestawie i nic więcej nie ma w kartonie, tylko jakby jest nasza lampa i ta instrukcja obsługi. Jedna dioda C O B LEDowa dwadzieścia jeden watów, pobór prądu jeden przecinek zero pięć ampera na godzinę. Tak podejrzewam, bo tak nie napisano. Jest napisane tylko jeden przecinek zero pięć ampera, koniec, żadnych innych. Dwa poziomy świecenia, dwa tysiące dwieście, tysiąc lumenów, nie ma żadnych poziomów tymczasowych, nie ma żadnych poziomów wybudzanych, typu przytrzymać dłużej przycisk i tak dalej. Temperatura barwowa pięć tysięcy sześćset kelwinów, klasa ochrony I P dwadzieścia, klasa ochronności trzecia.
Czyli słabo.
Tyle, nie? Znaczy generalnie dlaczego słabo? Mm, podejrzewam, że lampa sama w sobie jest ok, natomiast ale wejścia niestety pod akumulator.
Ale wejścia.
Jest to element systemu X dwadzieścia i powiem Wam szczerze, że to mnie naprawdę przekonało do tego rozwiązania.
Bo akumulatorów mamy tyle, że się szafka urywa.
Dokładnie. Umieszczasz akumulator, uruchamiasz lampę, nie będę świecił bezpośrednio w obiektyw, a przycisk włączenia, przycisk włączenia znajduje się w takim miejscu, że jest pod akumulatorem i można do niego wygodnie dojść, ale no jak ta lampa już stoi na minimalnym uchyle,
No to cienki paluszek i jazda.
No powiem ci, że ja mam małe dłonie, ale to już jest taka <laughs> rzeźba, wiesz.
Ale to panie to, ale to pan podchodzi, puść pan i od boku cienkim paluszkiem.
Nie mów do mnie z boku, bo aż tak dobrze się nie znamy. O. Yy, dwa tryby, tak naprawdę. Trzy yy, naciśnięcie przyciska, naciśnięcie przyciska, bo czysto po polskiemu. <laughs> Trzy razy naciskamy. Tryb pierwszy dwa tysiące dwieście, tryb drugi, jeśli dobrze pamiętam, tysiąc, tryb trzeci wyłączenie.
Tysiąc.
Żadne dłuższe wciśnięcie, żadne kombinacje tego typu, to nic nie daje.
Po prostu to jest lampa warsztatowa, nie tak jak wszystkie, że miałeś stroboskop, S O S, czerwone światło, to jest po prostu tylko zwykła lampa.
Okej, ale ja bym chciał jeszcze porozmawiać troszeczkę o wymiarach. Yy, zrobimy to z dwójką. Z akumulatorem dwójką, żeby uzupełnić po prostu <laughs> pewne informacje. Yy, akumulator wystaje poza obrys lampy, więc jak stawiamy na akumulatorze, to tu jeszcze mamy miejsce na palucha, więc dlatego specjalnie zrobiłem to w ten sposób. To nie będzie jakiś pomiar tam super, hiper, ale tutaj mamy mniej więcej siedemnaście i pół centymetra, uwzględniając wystawanie akumulatora, powiedzmy. Tutaj gumy są najszerszym punktem, tu mamy około szesnaście centymetrów. Nie ma tragedii, wielkościowo jest ok. Ona pod autem również gdzieś tam się sprawdzi. Tutaj dwa tysiące dwieście lumenów pewnie się nam nie przyda, ale ten tysiaczek spokojnie zrobi robotę i rozproszy już nam wystarczającą ilość światła. Natomiast jeżeli chodzi o grubość, bo to jest chyba najważniejszy mankament, nie? Czyli bez akumulatora będziemy mieli tutaj pięć i pół centymetra, natomiast z akumulatorem, moi drodzy, dziewięć. I to mówimy o dwójce.
No, a zaraz na przykład ósemka.
Przy ósemce, zresztą widać to, myślę, na filmie świetnie, nie? Że akumulator jest prawie tak samo gruby jak sama lampa, nie? Licząc miejsce połączenia. Sama grubość akumulatora w tym momencie również robi robotę, więc może dla tych, którzy będą chcieli zmierzyć swój akumulator, zrobimy to w ten sposób. Czyli od przodu soczewki mamy mniej więcej pięć i pół centymetra. Do tej powierzchni całą resztę będzie stanowił wasz akumulator.
Spodziewaliśmy się fajnych rzeczy, jak zajrzeliśmy do tej instrukcji obsługi.
No, no.
Jak zawsze.
Wytłumaczenia, spolszczenia fajnego.
Tak jest. I tutaj się pojawiła taka tabela, którą pierwszy raz przewinęliśmy po angielsku. Stwierdziliśmy, że będziemy wiedzieć, ile to świeci według producenta na danym akumulatorze.
No.
Niestety, mimo że to jest zestaw typu Golas, czyli nie mamy ani akumulatora, ani ładowarki, to nas poinformowano o czasie ładowania.
Czas ładowania. Nie, no jeszcze było napisane, że masz końcówkę sieciową na dwieście trzydzieści.
Tak, to też jest w ogóle przepiękne. Nie ma tutaj nigdzie takiego wyjścia, wejścia, niczego, co mogłoby nam cokolwiek zmienić. Ale jest to wykonane całkiem spoko. Uwaga, lampa jest kupiona dzisiaj, żeby nie było, i dzisiaj jest publikowana, bo dzisiaj nagramy na ten temat film, nie byliśmy w weekend w Lidlu yy, i ona wyciągnięta z kartonu już była porysowana. Nie jest to jakieś wielkie nie wiadomo co, ale fajnie, żebyście wiedzieli, że, że coś takiego jest. E, możliwość ustawienia na statywie również w ten sposób jest naprawdę całkiem ciekawą opcją, która może nam zastąpić wiele profesjonalnych lamp, ale to tylko Parkside.
Tanio. Nie znaczy dobrze. <laughs>
Nie jest też źle, tak? Nie przekreślajmy od razu tego produktu.
Nie no, wagowo nawet ma swoją wagę. No a wiadomo, akumulator jest cięższy od tego.
Tak jest. Natomiast jeżeli chodzi oczywiście o wagę i o takie najważniejsze dla nas parametry, to w instrukcji nie ma nic. Na opakowaniu napisano po polsku co? Lampa akumulatorowa L E D. Brawo.
Pierwszy raz, szybko, krótko i na temat.
Tak, komuś się pierwszy raz udało. E, moi drodzy, tyle. No, to jest tak naprawdę opis chyba najbardziej szczegółowy, jaki możecie znaleźć w sieci na temat tego typu produktów. Chyba nikt więcej, bardziej dokładnie niż my tego nie robi.
Ale nie, panie prezesie, pan zapomniał. Jakość wykonania.
Jeśli chodzi o jakość wykonania, to powiem wam szczerze, że jest tu takie... To jest taka uczciwa trójka, nie?
Nie, no jak macie punktację, można powiedzieć, do dziesięciu punktów, to jest taka piątka, czyli taki normal.
Taka połowa, nie? Bo tak, widać rzeczywiście, że tutaj z tej strony mamy te tworzywa niewykończone pomiędzy sobą. Guma jest tylko tutaj na narożnikach, z przodu jest oczywiście tworzywo. Pod spodem jest ok, co jest najśmieszniejsze, nie? Ta najgorsza powierzchnia jest u góry, bo na bokach i pod spodem jest całkiem ok.
Mhm.
To wszystko jest kręcone na ampule. Po prostu, najzwyczajniej w świecie. Tu mamy jakieś krzyżaczki. Czy to jest P Z, czy P H, to jest mniejsza o to, bo jedne są takie, drugie są takie.
P H.
pięć i pół, tak? Cytując, jeśli chodzi o skórę.
Tu mamy tak, jakieś nakrętki w ogóle, więc też nie jest tak, że to jest jakiś gwint gdzieś tam zatopiony, tylko pod spodem w tych narożnikach po prostu widzimy nakrętki.
Tanio skóry nie sprzedam.
Tyle. Opis mega precyzyjny, jak to zawsze u nas. Staramy się, żeby był najbardziej precyzyjny, jak tylko może być.
I śmieszny.
Dokładnie. A teraz zmieniamy, moi drodzy, kadr troszeczkę i zobaczycie sobie, tak, jak to świeci.
I przechodzimy do testów.
I stała się ciemność. Jesteśmy w odległości mniej więcej cztery i pół do pięciu metrów od ściany, tak? Nie apteka. No i powiem wam, że dwa tysiące lumenów
Wszystko widać.
robi robotę. Tu są pełne szczegóły, tu naprawdę nie ma się do czego przyczepić. E, to rozproszenie światła jest fajne, bardzo szerokie. Nie ma to tam. Tysiąc.
Też widać.
Też widać, tragedii nie ma, jest dużo gorzej, ale to może wynikać też z tego, że widzieliśmy przed chwilą dwa tysiące dwieście.
Ale jako osoba, która, można powiedzieć, stoi na około sześciu metrów, no to widzę wszystko.
Mhm.
No nie przeczytam wszystkich napisów, ale...
Ale robi to robotę. Dobra, zmieniamy pozycję. Jestem w odległości mniej więcej dwa metry, powiedzmy dwa i pół metra od ściany. No i to jest sztos. No to już jest rzeczywiście coś, że można przy tym porobić, nie?
Nie, no oczywiście, no dwa dwieście zawsze fajnie pokazuje.
Ja widzę tutaj na tych wszystkich linijkach, na tych wszystkich gadżetach, które tutaj widzą na ścianę, każdą, wiszą na ścianie, każdą cyferkę. Tysiąc. I tutaj specjalnie wielkiej różnicy nie ma przy tej odległości. Oczywiście widać, że tego światła jest mniej, natomiast mam wrażenie, że odbicia na brzegach są dużo większe niż były przy dwa dwieście.
No.
No i metr, czyli jest ten nasz standardowy rozkład. No i tu przy metrze widzę każdy szczegół, słuchajcie, każdą różnicę kolorystyczną.
Panie, bo mi się światło odbija tutaj na sześciu metrach.
I powiem wam zupełnie szczerze, że jak się obracam, patrzę na Emila, widać to fajnie w kadrze w tej chwili, bo spojrzałem w ekran kamery, że rzeczywiście to rozproszenie kończy się praktycznie z krawędzią. Tu mam krawędź i, i naprawdę kończy się blisko krawędzi, ale patrząc do tyłu widzę Emila dokładnie.
No około sześciu metrach.
Tak, widzę wszystkie szczegóły, wszystkiego, co jest dookoła, potrafię przeczytać napisy na kartonach, które są za mną. Tysiąc. I teraz tak, przy tysiącu, jeśli chodzi o widoczność z przodu, ja nie odczuwam jakiejś mega wielkiej różnicy. Natomiast obracając się do tyłu, rzeczywiście widzę już twarz Emila w cieniu, zatracają się wszystkie szczegóły, wszystkie napisy.
To jest też kwestia w pewnym sensie odbicia światła. Natomiast samo w sobie, powiem wam szczerze, że robi to dużo lepiej robotę niż poprzedni.
No i jak zwykle nudne, monotonne podsumowanie.
No ale z niego na ogół wynika najwięcej ciekawych informacji. Co ja chciałbym wam powiedzieć na temat tej lampy? Generalnie jestem na tak.
Tak, tak.
Parkside. Tutaj jeśli chodzi o jakość, jeśli chodzi o wykonanie, to nie ma po prostu nie wiadomo czego.
Ale cena.
Ale cena wygrywa. Za akumulatorową lampę osiemdziesiąt złotych. Dawaliśmy już za latarki dużo więcej. Ja nawet nie chcę liczyć, ile my mamy tych źródeł światła, ale co najmniej z pięćdziesiąt, jak nie lepiej.
Ojej, ojej, oj.
Nie licząc oczywiście jakichś no. czołówek.
Ale od najtańszych po tych najdroższych za kilkaset, no to to już będzie taka dobra kwota.
Dokładnie.
Średniej klasy samochody za same lampy, latarki byśmy mogli kupić.
Na spokojnie podejrzewam. E, moi drodzy, rozwiązanie ok, wykonanie
To parkside'owe, no obim. Tak to robimy, jak to mówią.
tak, całkiem ok. E, też nie ma się czego, czego czepiać, słuchajcie, za osiemdziesiąt złotych.
Słuchajcie, to jest tylko lampa. Nikt tego nie wydaje na pokazy, ani nic, na jakieś wystawy. To po prostu służy wam do, tylko do pracy.
Ja jestem na tak, trzy lata gwarancji za osiemdziesiąt złotych w rozwiązaniu akumulatorowym z wymiennym akumulatorem.
Tym akumulatorem, gdzie to już jest naprawdę, nas dużo ratuje. I naprawdę to światło fajnie działa i w końcu nie przygasa.
Tak jest. Bo to była chyba największa wada tych lamp właśnie z wbudowanym akumulatorem.
No to jest wszystkich pierwszych serii.
Mhm.
Bo to wszystko było, że co kilka sekund, a później im z dłuższym czasem to coraz gorzej, coraz gorzej i bardziej się coraz grzały.
Tak jest. Tutaj ona oczywiście też się grzeje, my to sprawdziliśmy.
No ale no, dobry L E D.
Ale L E D jest L E D-em, nie? On nie może się nie grzać. Yy, ta soczewka jest dużo większa niż w poprzednich lampach. Sama dioda jest sporo mniejsza.
No, nowoczesność.
Ale mimo wszystko robi robotę. Ja uważam, że jest ok.
I chyba tym, i chyba tym pięknym akcentem zakończymy. Przypominam, że widzimy się w każdym... A! Cena! Było osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt było? Było? Nie wiem, nie pamiętam.
Czy siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak jest. Cena jest jak najbardziej ok. Ta lampa zostaje z nami. Będzie oczywiście służyła przede wszystkim do porównań. Yy, zobaczymy, co jeszcze ciekawego się pojawi, bo to w końcu wersja A jeden.
No i chyba tym pięknym akcentem teraz zakończymy. Przypominam, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
Tak jest, a my pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczyska wkrótce. Cześć!
Cześć!